Siemaneczko, witam serdecznie w serii, którą po prostu wspominam niesamowicie. Mam wielki sentyment do serii God of War, tak, i nie mogłem pominąć faktu, że pokazał się zremasterowana wersja na PS4 dotycząca dokładnie trzeciej części God of War'a, czyli tej zwanej zakończenia trylogii, bo potem jeszcze było wstąpienie, czyli tak zwany prequel. Ja God of War mam de facto wszystkie z możliwych na konsolach Sony, przeszedłem je na 100%, mam platyny, powbijany ten, masakrycznie lubię tą serię, uwielbiam. Dlatego też postanowiłem się z wami podzielić doświadczeniami, jakie nabędziemy, grając na PS4 w 60 klatkach na sekundę. Mam nadzieję, że ta gra wam się także spodoba i natchnie do tego, aby w nią zagrać. Ci, co nie grali, bo wiem, że duża rzesza z was grała w to, a ci, co nie grali, muszą zagrać. Naprawdę to jest legenda już gierna. No właściwie ta gra ukształtowała PS3, PS2. Dobra, zacznijmy od nowa. Zastanawiałem się, na jakim poziomie trudności zagrać. Grałem oczywiście już na trudnym. Nie jest to jakoś bardzo wymagający poziom, ale ze względu, że to jest lets play, nie chcę zadłużać, wydłużać, zarzucać przerywnikami. Zagramy sobie standardowo dla umilenia czasu na poziomie normalnym.
Moja zemsta dobiega końca.
Moi bracia, zrodziło nas zwycięstwo. To zwycięstwo zakończyło wielką wojnę i wyniosło nasze władztwo na szczyty Olimpu. W głębi podziemnego świata zrodzona, zakorzeniona w rzece dusz. Nasza góra wyłoniła się z chaosu. Razem z nią rosła siła mieszkańców Olimpu. My daliśmy światu pokój, daliśmy mu dostatek i trwał jak dotąd niezagrożony w cieniu mojej góry. Góry, która na zawsze miała być niepodważalnym wzorcem siły i potęgi. Dziś, właśnie dziś, tej potęgi trzeba dowieść. Śmiertelnik Kratos chce targnąć się na ten kwitnący ogród.
Bracia, zapomnijcie o błahych niesnaskach, które poróżniły nas na długo. Czas zewrzeć szyk, stanąć ramię w ramię. Już czas, by zetrzeć wroga na proch. Olimpu nie zwycięży!
No i zaczynamy.
Zeusie! Powrócił twój syn! Przybywam, by zniszczyć Olimp!
Tak, dalej się Kratos mści na Zeusie.
Tytani poznają smak porażki.
No, zobaczymy. Gaja. To jest właśnie na Gai się znajdujemy. Matka Ziemi. Wow. Trzeba ich rozsadzić jakoś w miarę szybko. To są płotki wszystko na razie. Nie powinno być większych problemów z nimi. No dobra. Ale dostał.
Coś mnie trzyma!
Nie mogę się ruszyć, Kratosie. Uwolnij mnie!
Dobra, oni nam mają pomagać, więc trzeba uwolnić. Ja tam grę oczywiście przechodziłem na PS3, ale nie pamiętam już dokładnie wszystkiego po kolei, co i jak, więc mogę się w paru miejscach blokować. No. Jazda. Dobra, wszyscy chyba. Okej. Tutaj na R1 i ciśniemy guziczkiem, kółeczkiem tak zwanym. Dobra. No, jakieś znowu płoty. Jeszcze ktoś żyje? Nie. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Co tu mamy? Następne płoty. Wow! Teraz już on. No, to musimy, z tego co pamiętam, po nogach ją napierdzielać. Czekajcie. Aha, i ona jeszcze zieje tym dziadostwem. Wodą prawdopodobnie. Prawdopodobnie to jest woda. Kurde. Muszę przed tym bardziej uciekać, bo mnie zniszczy. Cholera. Dobra, teraz się udało uciec. Dobra. Wow, wow, wow. Co ona tu zrobiła? O kurde, teraz tak będziemy uciekać. Ach. Na zmianę będziemy ją bić. No teraz nie zdążyliśmy, wiedziałem, że nie zdążymy. I znowu. Ale coś ona powoli mi reaguje. Dobra. No. Noż cholera. Dobrze, to pierwszy przeciwnik, bo tak lamie, żeby mnie powinien pokonać. Co teraz? Znowu z nim jeszcze? Co za dziad mocny. Aha, teraz tak. Kurde, to mnie ono... No, coś za wolno to. I już teraz uciekać. Tak, dobra. Dobry unik.
Zawczas. Dobra, ale udało się go jakoś opatoczyć. I teraz jeszcze jeden szlak. Energia znowu wróciła. Dobra, unik, ok. A, tutaj nie miałem jak za bardzo uniknął. A, tutaj dobrze. Biją. Dobry unik. Bardzo dobry. 30 tych. Tu ją mamy. 40 trafień bez... Pięknie, to tutaj poszło elegancko. No i quick. Jedziemy. Tak jest. Jest. I chyba mu szczękę rozerwie, tak. Ła, ała. No jest git. I skoczymy. Pyk, na skałki. Dobra. Nie wiem, czy to już nie pamiętam, czy to był koniec. Nie, on jeszcze pewnie żyje. Dobra, my sobie tutaj poskaczemy. Pyk. Dobra. I tu nas coś... O, są już skrzynie z orbami. O, tam jest Hades. Spadł do ziemi. Kule, orby, za pomocą których możemy potem upgrade'ować swoje bronie, zdobywać ulepszenia itd. Itp. To się dowiecie wszystkiego w swoim czasie. Ci oczywiście, którzy nie znają tej serii, nie wiedzą. O, fuck. Trzymaj się, Gaja. A tam jest jakieś stado niewolników, których zaraz... A tam jest łucznik, to najpierw tych łuczników będzie trzeba... No. Zawsze jest tak, że łucznicy to są takie cholery. No i dobra, i teraz powrócimy po resztę. Pyk, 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 pyk. Jeszcze jeden, dobra, no tutaj. Dobra, wszyscy. Tego nie idzie rozbić? Nie. Bo z tych różnych dzbanów, takich rzeczy, które wchodzą w interakcję i można je zniszczyć, też można zdobywać czasem orby właśnie.
Tak, tak. Dawaj, czadu. Pięknie. Niż gadziny. Dobra. Mamy hak, u którego musimy się uczepić. To też jest taki specjalny chwyt. Tu mamy informację o tym. Jego niezrównana siła łączy Olimp ze światem podziemi. Będziemy musieli go także tam. A tu musimy zrobić taką sztuczkę. Pyk. No, prawie żeśmy spadli. Dobra. Najważniejsze, żeby mi się nie dać, nie? Jak im się damy uderzyć, to nam no właśnie mnożnik znika. Aha, bo tu są łucznicy, to mieliśmy ich załatwić. No, łuczników to ja nie lubię, ale ci są naprawdę bardzo prości, więc nie było żadnego problemu z nimi. Przejdźmy dalej. Tak, tutaj skoczymy. O, idzie następny kolo. Ale chyba dostał bombkę i chyba spadnie. Są żywioły, nie? Różne żywioły. Dobra, tu będzie trzeba do góry się podciągnąć, wrócić. I do góry, tak, dobra. Pyk, pyk, pyk. Fu, fu. O kurna. Gaja poleciała? Nie, jeszcze nie. Ale już niedługo. Teraz będziemy go jeszcze musieli zbić. Albo tu uciekać. Co za gadzina. Skrzydła. Użyjemy skrzydeł. Patrzcie, przytrzymując X. Tu mamy manę, której mamy pełną. Nie używam jeszcze many. A tutaj zdobędziemy zdrówko. Tak, zielone to zdrowie. I tutaj otwieramy cosik. Dobra, jest jakaś komnata. Co tutaj jest? O! A, idzie centaur. Oni są mocni. I dajemy im. Ach, teraz mnie nabił, nie zdążyłem się obronić. Puścił swoich niewolników. A, L1, żeby odbić atak.
O, patrzcie, teraz ci mnie tutaj... Ci mi przeszkadzają. Jest. Dawaj go. To będzie brutalne z tego, co pamiętam. I flaki mu wyciągnął wszystkie. Ła. No, jeszcze tylko tych. No, czekaj. Dobra, jeden to jest blok, to jakieś tam kontry się robiło. Już tam nie pamiętam za bardzo. Dobra, dźwignia. Dźwignia, dźwignia, dźwignia. To będzie krótka seria. Tą grę się przechodzi gdzieś na takim trybie normalnym, myślę gdzieś około 7 godzin. Powinno nam wystarczyć, więc załóżmy, że po pół godziny na odcinek to będzie gdzieś około 14 odcinków, może wyjdzie troszeczkę mniej, może troszeczkę więcej. Zobaczymy, jak to będzie w praniu. Ona nam uciekła, widzisz, za wolno, czyli tu trzeba to na czas. Pyk. Dobra. Okej. Szybko. Dobra, jest. Udało się. Jedziemy z tym koksem. A tu skrzydełka i fru, fru, fru. O, orby. Zaraz wam pokażę tą tablicę z orbami. Co tu można mniej więcej tworzyć. Zobaczcie. Nie masz tej zdolności, nie masz tej zdolności, nie mam tych zdolności w ogóle. A tu mam maksymalne, to mam ostrza Ateny. Nie wiem, dlaczego mam max w tym, to się nie upgrade'uje chyba. No znaczy na razie nic nie mogę, więc pokażę wam, jak zdobędę jakąś broń, to wam pokażę. To sobie zasejwujemy, krótki odcineczek, żeby było. No i lecimy dalej. Znowu ten dziad. Już mnie denerwuje.
Będziemy znowu z tym dziadem walczyć. O kurna. A, on znowu teraz będzie inaczej. Wycofywać trzeba. Na 3, no. Kurde, jak to? Jak to zatrzymać takie coś? O. Nie, tu nas uderzył. Bij chama. A nie, tu się nie zdążyłem nawet. Kurde, zginę. Kurde, nie. Dobra. Teraz go trzeba bić. Dobra, coś mu się stało, jest. Dobra. Tu jest rości. Ale zdupczyłem to. Ja nie mogę. Kurde, i zginę. Drugi raz go rozcina. Tu dostaję skrzydłem. Tu dostaję drugie mu ucina. I teraz go nabiję chyba. Tak, własnym. O. Tak. I teraz musimy, kurna, iść po to. Bierzemy. I jeszcze raz. Kurna. Czekajcie. Bo chyba najpierw go trzeba... Tak mi się wydaje, że go najpierw trzeba ogłuszyć. Już tego nie pamiętam. Kurna, tu mnie... Kurna, tu mnie zabije dziad.
Kurwa. Nie, to trzeba mu te serducho trzeba mu otworzyć. To będzie problem. Na granicy wszystko. Nie udało się, zobaczcie, na normalu widzicie. Skąd zaczniemy? No, od tego momentu dziada trzeba unicestwić. O nie, to jest masakryczny moment, bo to jest jeszcze sporo do zrobienia. 3 razy go chyba tak trzeba było. Dobra, to on jest... Nie mów, że on jest od początku. Co za dziad. Kurna. Pamiętam, ten pierwszy też mi chyba wtedy najwięcej trudności przysparzał. Bo Kratos jest słaby, nie ma tych wszystkich zdolności, które potem do niego przychodzą. No i to niestety potem trochę się nad tym odbija. To no to od początku jest chyba. Teraz będzie ten rozcięcie, które żeśmy zwalili wtedy. Jedno, teraz będzie drugie. I teraz go będziemy pozycjonować na kwadracie. Tak. Tak. I będziemy bumperować. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, to jest ok. I teraz go musimy, z tego co pamiętam, te serce mu otworzyć, znaczy tą klatkę. A otworzyć ją możemy tylko w jeden sposób, naparzając go. No, to jest to. Ach. Jeszcze mnie złapał. Nie no. Tak to się bawić, stary, nie będziemy, tryku. To otwieramy.
Tak, tak. No. I dawaj. Wrzucaj mu to. Pyk. Zesrał się. I jeszcze popchnąć go. I spadaj, koleś. 48. No dobra, ten spadł. To idziemy do niej. Teraz jej pomożemy tylko. Dobra, i spadamy do środka. Nie wiem, ile minut nagrywamy, ale pokonaliśmy tego bossa. Musimy ją chyba trochę podleczyć. Tak mi się wydaje. A idziemy, pierwszy odcinek zrobimy trochę dłuższy, nic się nie stanie. L1, dobra. Zeskoczyliśmy, tu nic nie ma. A tu są te kryształki. Jest serce Gai. Dobra, moi drodzy, i tutaj zakończymy przy sercu Gai, bo to będzie troszeczkę trwało. Dziękuję wam za uwagę. Miło było, mam nadzieję, że się wam pierwszy odcinek podoba i będziecie oczekiwali na następne. Zapraszam także na Wiedźmina, na Batmana. No i będziemy starali się jak najszybciej pokończyć serię, co by nowe, nowe, nowe gry wchodziły w łapki. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.